Witam wszystkich, z tej strony GRAngela i mam dzisiaj dla Was recenzję Kirby and the Forgotten Land od Nintendo. I muszę na wstępie powiedzieć, że z Kirby nie łączy mnie zbyt wiele, a nawet dzieli, ponieważ nie grałam w żadną inną część, oprócz tej ostatniej, która też wyszła na Switcha z podtytułem Star Allies, którą z kolei wspominam słabo. No może przeciętnie. Dlatego też miałam duże obawy co do najnowszej odsłony. Tylko tutaj było tak, że po tych pierwszych zapowiedziach czy zwiastunach wyglądało na to, że twórcy będą celować bardziej w rozgrywkę z Mario Odyssey, czyli gdzie akcja dzieje się w miarę w otwartych światach, ale okazało się ostatecznie inaczej i może dobrze, ponieważ nowy Kirby wyszedł super. Kirby jak Kirby, jaki jest, każdy widzi, czyli jest różową kulką, która za pomocą swojego otworu gębowego pochłania wszystko, co spotka. I jest on tak uroczy i tak przesłodki, że jest w nim coś przerażającego. Naprawdę <laughs> nie wiem, z czego to może wynikać. Może dlatego, że sam fakt pożerania wszystkich jest dosyć straszny, albo że dąży po trupach do celu. Niemniej wydaje mi się, że byłby iście godnym zastępcą bossa w Dante's Inferno w kręgu obżarstwa. Tak, to by było dobre. Jednak to on tym razem zostaje pochłonięty przez czarną dziurę, która wyrzuca go do tytułowej zapomnianej krainy, która ewidentnie dzieli uniwersum z The Last of Us. No nie powiecie mi, że te opustoszałe miasto z zniszczonymi, porośniętymi bluszczem budynkami nie wygląda dziwnie znajomo. I naszym celem tutaj jest uratowanie wchłoniętych wraz z nami Weedledisów. W ogóle miałam sprawdzić, co to znaczy. Nie no, muszę sprawdzić, <laughs> czekajcie. Kołysać się. Całkowicie bez sensu. Co prawda Kirby nie walczy z ludźmi zarażonymi wirusami grzyba, ale z równie groźnymi stworami jak pieski, foki czy też bałwany. Oczywiście wszystkich może pożreć, a niektórym z nich zabrać i też moce. I muszę przyznać, że są bardzo fajnie przemyślane. Więc korzystanie z nich to istna, sadystyczna przyjemność. Taką mocą ognia możemy spalić naszych wrogów na popiół. Młotem <laughs> możemy rozwalić ich czaszki. Co tam jeszcze było? Kolcami poprzebijać ciała i rzucić truchła w innych. Albo wpakować multum śrutu z dubeltówki. No, każdy znajdzie po prostu coś dla siebie. I używanie tych mocy, tudzież broni daje na tyle frajdy, że zmieniałam się pomiędzy nimi przez całą grę, pomimo tego, że miałam tam kilka moich ulubionych, to jednak korzystałam z tego, co mi los podrzucił.
Chyba oprócz mocy lunatyka, który chyba jest w sumie dodany dla żartu, albo też nie odkryłam jego prawdziwej mocy. Nie wiem. No i oprócz tego mamy jeszcze tak ładnie zwany tryb pełnych ust. Nie pytajcie mnie, kto to wymyślił. Niemniej Kirby w nim pochłania i wykorzystuje duże przedmioty, jak auta, którymi jeździ, automaty z napojami, które wystrzeliwuje, czy też pachołki drogowe. Najbardziej w sumie podobał mi się motyw z żarówką, gdzie musieliśmy rozświetlać sobie gdzieś ciemne pomieszczenia. No i muszę przyznać, że pomimo tego, że wygląda to strasznie cringe'owo, jak Kirby jest do granic możliwości naciągnięty wręcz na te przedmioty, to jednak ta mechanika nie jest nagminnie wykorzystywana, więc przez całą grę nie czułam żadnego znużenia czy też zmęczenia materiałem. Za co plusik duży. Ale zatoczyłam lekkie znużenie poziomem trudności, który jest zdecydowanie za łatwy. A chciałabym zaznaczyć, że grałam na najwyższym dostępnym poziomie trudności na Wild Modzie, ale były tylko dwa do wyboru, więc pewnie easy i ultra easy. Niemniej Kirby jest po prostu zbyt mocarny, a jego nadymanie się ratuje nas praktycznie z każdej opresji przed upadkiem. Tak samo bossowie. Pomimo tego, że są ładnie zaprojektowani, to nie zdążymy się nimi nacieszyć, ponieważ po prostu rozpływają się, zanim cokolwiek zrobią. No, może nie tak bardzo, ale wiecie, o co chodzi. Dopiero po przejściu fabuły, jeżeli mogę tak powiedzieć, odblokowuje się dodatkowy świat, w którym znajdują się trudniejsze wersje i kombinacje poprzednich poziomów, które rzeczywiście stanowią wyzwanie i tam już traciłam życie, tak? Traciłam całe paski zdrowia, więc rzeczywiście było trudniej, ale no, te levele już przechodziliśmy, więc to taki recykling. Ogólnie w grze odwiedzimy 6 światów różniących się między sobą motywami, no i plus ten jeden trudniejszy dodatkowy. I każdy z nich składa się z kilku poziomów plus kilku wyzwań czasowych, które swoją drogą wykorzystują konkretną umiejętność Kirby'ego i jednocześnie pokazują, jak ją możemy inaczej wykorzystać. Czyli taki mini samouczek, super. I każdy z tych poziomów jest świetnie zaprojektowany, gdzie na każdym kroku napotykamy zmyślne przeszkody czy też znajdźki, gdzie właśnie musimy wykorzystać daną moc czy też broń Kirby'ego, więc nie ma tak, że cały czas sobie chodzimy z naszą ulubioną, tylko rzeczywiście musimy się pomiędzy nimi zmieniać. Bardzo podobał mi się też design samych lokacji, gdzie pomimo tego, że mamy już oklepane do bólu motywy, tak, że w pierwszej rundzie są zielone łąki, później mamy mroźne, pustynne klimaty, a na końcu mamy piekło, tudzież jakiś inny wulkan. Niemniej są one na tyle krótkie, że przechodzimy do kolejnego worldu, zanim zaczniemy się nudzić poprzednim. I powiem Wam, że nawet w obrębie tego samego świata plansze potrafią zaskoczyć swoją różnorodnością i widać tutaj napracowanie pod względem projektu. Kirby jest uroczy, schludny, barwny i różnorodny, więc jak dla mnie ok. Przyczepiłabym się tylko do niskiej ilości klatek obiektów, uwaga, nie które znajdują się daleko, tylko tych, które znajdują się rzut beretem od nas. No, spójrzcie sami. To rzeczywiście koli w oczy i tego się nie da wybronić. Za to naszą ostoją w podróży jest miasteczko Waddle Deesów, które rozwija się wraz z uratowanymi, jak już sobie przetłumaczyliśmy, kołysaczami. I jest to fajna odskocznia od rozwalania tych wszystkich złoli, ponieważ możemy w miasteczku sobie odpocząć, na przykład przy łowieniu ryb, możemy popodziwiać nasze figurki, możemy obejrzeć sobie w kinie cutscenki albo popracować dorywczo w budce z kebabem. Ale co najważniejsze, możemy tam upgrade'ować czy też zdobywać nowe bronie u lokalnego rzemieślnika, który zrobi dla nas niesamowite, cudowne rzeczy za zdobyte monety. Ale no, musimy mu przynieść znaleziony schemat, ponieważ bez tego nasz doktor, magister, inżynier nie ogarnie. Niemniej byłam zawsze zaciekawiona, jak następne ulepszenie czy broń będzie wyglądać i co da. Ponieważ to nie jest tak, że zwiększamy po prostu siłę ataku czy szybkość, tylko zawsze dodawany jest jakiś fajny feature. Na przykład przy mocy mrozu na pierwszym poziomie zamrażamy zwyczajnie przeciwników, ale na drugim możemy już tworzyć bałwany, które popychamy na wrogów, miażdżąc ich totalnie. Albo jak mamy broń z rzucaniem bomb, no to na przykład kolejny poziom by umożliwi to, że te bomby będą samonaprowadzalne.
Dodatkowo zmienia się wygląd i Kirby uroczo wygląda z wielkim mieczem, niczym z Monster Huntera, i jeszcze ma takie podobne wdzianko gdzieś tutaj z futerkiem. Albo moje ulubione, czyli hełm ze szponem i skrzydłami smoka, na którym pali się jakiś ciemny, wieczny ogień Amaterasu, który no idealnie pasuje do Kirby'ego, przyznajcie. No i to było na tyle, jeżeli chodzi o Kirby and the Forgotten Land. Grę przeszłam w około 11 godzin i chciałam pierwotnie przejść z Patrykiem w koopie na split screenie, ponieważ takowy tutaj istnieje. Jednak to jest tak, że druga osoba jest tutaj typowym Waddle Dee dzidowcem, który nie może pochłaniać żadnych umiejętności, więc wszystkich nawala tylko swoją dzidą, więc słabo. I zrezygnowaliśmy z tego. Niemniej, jeżeli ktoś chce więcej wyciągnąć z tego tytułu, no to na pewno tutaj będzie mógł się popisać poszukaniem, znalezieniem wszystkich znajdziek, zdobyciem wszystkich figurek, porobieniu wyzwań, czy też powalczeniu na arenie z bossami i z mini-bossami. Mi jedno przejście absolutnie wystarczyło, bawiłam się dobrze i Kirby był taką miłą, sympatyczną odmianą po duchach z Ghostwire'a i po God of War. Powiedzcie, kto jest większym badassem, Kratos czy Kirby, bo mi ciężko jednoznacznie stwierdzić. Tak sobie teraz o tym pomyślałam. No dobrze, dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Cześć, pa.